Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcineczkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to łapencja w górę bardzo mile widziana. Wbijajcie na Discordzika, link <coughs> znajdziecie w opisie. Oraz jeżeli nie posiadacie dywizjonu, zachęcam bardzo do łączenia do Dzikiego Gonu. No i co? Pytania, cokolwiek, śmiało piszcie w komentarzach lub przez Discordzika. Obstawiajcie jaki BR w komentarzach. Ile... Uuu, full down tier! Dawno tego... Dobra. Wybrałem BTR-a na starcie, myślałem nad T54, ale jednak BTR wygrał. Dlatego, że ten dzisiaj bardzo szybko jedzie. Aha, jakiś met tutaj podjeżdża. Dobra, pozbyliśmy się go. AMX M4, jak się okazało. Spróbuję przejechać dalej. Słyszę kogoś. No i faktycznie słyszałem kogoś, miałem rację. Nie wiem, czemu znowu mi sam start zładowało HEK. I nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, my już puścimy nagrywanko, bo dziś tutaj ciężki jeździł jeszcze przed chwilą, a nasi tutaj umierają. Podejrzewam, że jest tutaj T32. Z tego, co mi się wydaje. Tak mniej więcej tak jak patrzyłem po killfeedzie. To jest T32. Jest, dobrze mówiłem. Czego mam?
Niech mnie ktoś osłania.
Jest problemowo. Kolega się odbił oczywiście. Jak żeby mogło być inaczej. No, szybkie 6 sekund naprawy.
Bardzo mi przykro.
No i już.
Uwaga na wskazany kwadrat!
Chociaż w sumie nie, no na tą stronę. Dobrze byłoby wyjechać.
Jak nadjeżdżacie, to wjechałem w dół, musicie być pewni, że jesteście w stanie wyjechać.
Uwaga na wskazaną strefę.
Dobra, wiesz co? Ja stąd spadam.
Uwaga na wskazaną strefę!
Механизм поворота башни сломан!
Uwaga na wskazany kwadrat.
Нас подбили!
Uwaga na wskazany kwadrat.
Попадание! Цель уничтожена! Ствол поврежден!
O fuck. Nie mam jeszcze... No muszę któregoś wybrać, żeby go zniszczyć. No, on ma lepszą pozycję, ale on jest bardziej osłonięty.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Dobra, bijemy się z STA1, a jeszcze tył mnie objechał. No tak. O. Co, mi się przegrzały karabinki? Ło.
Wrogowie przejęli strefę. Uwaga na wskazany kwadrat.
No, spróbujemy pojechać tam, gdzie wtedy pojechałem BTR-em. No, chyba z przyjechaniem będę miał problem mały. No kurde, serio! Tak dobrze było. No kurna, no. Dobra. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy, trzeba będzie uważać. Gdzie znajduje się sojusznik, któremu mogę pomóc w naprawie? Przede mną, przede mną. To jest T-34.
Spokojnie, przybyło wsparcie. Spokojnie, nie obawiaj się. Chodź tu. Kurna. Lecę ci na pomoc, towarzyszu.
Потери! Ствол поврежден!
Tylko tak dalej, a wygramy.
Вижу повреждения!
Dobra. No i skończymy naprawę.
Пушка в строю!
6 kili mogło być lepiej, mogło być lepiej. Mogło być lepiej, zrobiłem kilka błędów, no ale powiedzmy, że było dobrze. Tak więc mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Mamy system gaśniczy. System przeciwpożarowy, przepraszam. Więc całkiem dobrze, to się nam na pewno przyda. Co, chyba granaty dymne w sumie chyba wezmę. No i co? To